Cześć, witajcie. trzynastego maja o godzinie ósmej pięćdziesiąt trzy pojawiła się nowa gierka dzisiaj, diamentowa runda, którą sobie teraz przetestujemy. Diamentowa runda, w której będziemy grać w baseball. Tak naprawdę, co my tu mamy? Mamy, możemy znaleźć oprócz wygrywających liczb symbol podwójnej bazy, który oznacza natychmiastową wygraną. Jeszcze lepszy jest ten home run. Wtedy tam też jest natychmiastowa wygrana, ale niby tam cały rząd się bierze tej wygranej. A runda bonusowa też jest jakaś tutaj z piłką baseballową. No sprób-, będziemy próbowali to wszystko znaleźć. Zagram sobie dzisiaj tutaj trzydzieści razy, saldo startowe sześćset siedem złotych. sześćset siedem złotych. No dobra, czyli tak, u góry mamy, y, wygrywające liczby. No, zapłacimy najpierw, zobaczymy. Dobra. Więc odkrywamy wygrywające liczby dziewięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy i teraz tutaj będziemy szukać tych liczb na koszulkach. No mówię, oprócz liczb są tutaj też te symbole home runa, czy tej bazy, czy, czy rundy bonusowej. No, mam nadzieję, że wszystko się tu dziś uda znaleźć. Dobra, lecimy drugi raz. Pierwsza gra przegrana, ale druga już jest wygrana i mamy tutaj trzydzieści osiem dopasowane, warte złoty pięćdziesiąt. No i super, jest wygrana. Teraz na auto spróbujemy. No, auto wygląda w ten sposób, że no, dość szybko to się odkrywa, ale ręcznie chyba nawet szybciej da się kliknąć. Kolejne liczby. No, nic tym razem. Płacimy. Kolejny raz. Kolejne trzy liczby wygrywające. Czy tym razem coś znajdziemy? No, niestety nie. Kolejne trzy liczby. Na stronie Multipasko zawsze... O, mamy wygraną. Znowu złote pięćdziesiąt. Na stronie Multipasko zawsze sobie śledźcie, bo tam nie dość, że kilka dni wcześniej zawsze jest podawana informacja, że będzie premiera jakiejś gry. trzy cztery dni wcześniej już jest taka informacja.
No i znowu była wygrana fajnie. Eee, nie dość, że mamy taką informację właśnie kilka dni wcześniej, jak również w dniu premiery, w minucie, w której można już zacząć grać, kupować gierkę, też taka informacja pojawia się na stronie głównej Multipasko, więc nie trzeba, wystarczy śledzić Multipasko, żeby wiedzieć, czy już można grać w nową gierkę. No dzisiaj o ósmej pięćdziesiąt trzy się pojawiła. A tutaj mamy znowu koszulkę trzydzieści sześć dopasowaną i mamy złotówkę. Kolejną złotówkę. Dobra. I wygrywające liczby. Nic. Kolejne wygrywające. No niestety. Powodzenia następnym razem. To robimy następny raz. No, mamy znowu złotówkę. Na razie tylko złoty, złoty pięćdziesiąt, więc te podstawowe wygrane nam się trafiają, nic więcej szczególnego. Próbujemy dalej. No co ja bym tutaj chciał uzyskać? No przynajmniej wygraną powyżej złoty pięćdziesiąt to na pewno. No i jakąś rundę bonusową. Fajnie by było trafić. Czy też te symbole home run, czy podwójnej bazy, żeby zobaczyć, jak wyglądają te natychmiastowe wygrane. Bo oprócz liczb wygrywających, które właśnie tu widzimy u góry, oprócz tych liczb wygrywających, jak wspomniałem, również wygrywają natychmiastowo dwa inne symbole, czyli podwójna baza i home run. I jeszcze nie widzieliśmy tych symboli. Ani rundy bonusowej nie widzieliśmy. No, kolejna złotówka. Więc te podstawowe wygrane nam wpadają, ale nic poza tym. Złoty pięćdziesiąt.
No i znowu na tym się skończyło. Złote pięćdziesiąt. Eee, więc widzicie, wygranych jest sporo, ale są to tylko złotówki i złote pięćdziesiąt przy tej stawce podstawowej. Ogólnie no, główna wygrana tutaj to pięć tysięcy. Przy złotówce możemy wygrać pięć tysięcy, a maksymalna stawka to trzydzieści złotych. No i tam pewnie możemy wygrać trzydzieści razy więcej, czyli sto pięćdziesiąt tysięcy. No i kolejna złotówka jest wygranej, ale te złotówkowe już nas trochę znudziły wygrane. No chcemy tutaj coś więcej zobaczyć. Z pewnością. No a tutaj nic. Może tym razem. No niestety. Nic. Kolejny pusty los. Ale gra tak ogólnie jest przyjemna. Jak ktoś lubi baseball, to nawet bardzo przyjemna. W Polsce pewnie niezbyt popularny sport, ale ogólnie mi się ta gra podoba ogólnie. Ten nasz tutaj miotacz czeka, czeka na jakiegoś, na rundę bonusową, bo wtedy on mógłby się wykazać. Z tego co wiem, tak by ta runda bonusowa wyglądała, że tutaj ten zawodnik próbowałby coś tam odbijać. Tylko trzeba mu dać tutaj piłeczkę, trzeba mu znaleźć piłeczkę, rundę bonusową. A nam na razie nie idzie. Kolejny pusty los. No niestety, powodzenia. To wszystko, co widzimy tutaj. Pojawiają się piękne kwoty, jak pięć tysięcy oczywiście w tych koszulkach, zachęcająco, ale a my widzimy na końcu wciąż tylko powodzenia. Kolejne liczby.
I wciąż nic. I kolejne. Kolejne liczby. No i powodzenia. Powodzenia następnym razem tylko widzimy. W zasadzie to już prawie mamy trzydzieści razy. Jeżeli dobrze liczę, to tutaj to za dwa razy jeszcze nam zostało tylko. No nie, nie idzie nam. Nie idzie nam. Wygrana tylko złoty pięćdziesiąt jako największa dzisiaj tutaj to jest naprawdę słabo. No zobaczymy, jeszcze spróbujmy. Kolejna próba. No musimy tu coś wygrać ponad złoty pięćdziesiąt, bez przesady. Jest! Popatrzcie, no to jest to. To jest to, o czym mówię. Mamy, mamy w końcu wygraną powyżej złoty pięćdziesiąt. Rzutem na taśmę. Chyba to jest ostatni raz w takim razie. Chyba zagrałem już trzydzieści razy. I mamy wygraną dwa pięćdziesiąt na sam koniec. No ale ogólnie trzeba powiedzieć, że nie szło nam jakoś najlepiej. Ok, podliczyłem sobie jeszcze raz i mamy jedenaście złotych wygranych do tej pory i zagrałem dwadzieścia dziewięć razy, więc jeszcze zgodnie z obietnicą trzydziesty raz spróbuję, trzydziesty raz na sam koniec po tej wygranej dwa pięćdziesiąt jeszcze może nam się coś uda rzutem ostatnim tutaj na taśmę wygrać. Dobra, próbujemy jeszcze ostatni trzydziesty raz. To już naprawdę ostatni raz z ostatnich. Czy będzie coś jeszcze na sam koniec? No niestety nic. Dobra, to, to by było na tyle, więc wygraliśmy dzisiaj jedenaście złotych. Jesteśmy minus dziewiętnaście, bo wydaliśmy trzydzieści. No ale tak to bywa. Myślę, że kiedyś jeszcze wrócę do tej gierki, a póki co żegnam Was. Dawajcie łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć!